Jak nie odbierze, zobacz, co on mówi.
O?
Popie? Halo?
O?
Halo? Dodzwoniłem się do pani z ogłoszenia? Do pana?
Proszę?
Do ogłoszenia traktor sprowadzany z Niemiec.
Aha, no tak, tak, tak.
Tak?
Aktualnie.
Aktualny?
Tak.
Ja chciałem się zapytać, ten, ten traktor ma cztery drzwi, silnik z przodu i z tyłu, tak?
Y, Znaczy, powiem tak. Ym, Ma, dwa, y, ma otwierane drzwiczki, y, jakiś ludzik jest w środku, nie?
A, a ten, ten, ten cały traktor działa na jeden siedem dwa, tak żebym mógł zaczynać z nim na skafie na nowej edycji.
Proszę?
Chodzi mi dokładnie, czy ten traktor działa normalnie i czy mogę z nim, mogę się nim bawić, jeździć tak na nowej edycji.
Tak, tak, normalnie.
Cicho.
Pani mi tylko jeszcze powie, ten traktor był używany kiedyś? Miał jakieś bany, był banowany za coś, czy coś ma jakieś zadrapania? Miał tak jakby stosunek z, że tak to ujmę, z dziećmi?
Y, Nie. Y, Nie, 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 w ogóle nic, nie.
Aha, Factory New, tak? No nieużywany, nowy.
Nie, nie.
Nie.
Okej. A pani mi powie jeszcze, to jest z, z Lublina, tak? Z Dolnośląskiego.
Tak, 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 tak.
Fajnie.
Czyli ja Kaj to muszę jechać pół, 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 pół Polski. Czy jest możliwość odebrania kurierem?
Pół wsi.
Żebym,
Tak jest, tak jest możliwe.
żebym pojechał do kuriera, zamówił i on mi przywiózł, tak? Do pani?
Proszę?
No, żeby kurier mi dowiózł do mnie i żebym miał ten traktor, tak?
Tak, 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 no dobrze.
Okej, a powie mi pani, ile by pani chciała za ten, y, że tak to ujmę, sprzęt do koszenia?
Y, <laughs> no, nie wiem, tak dwadzieścia pięć złotych.
dwadzieścia pięć. To pani powiem, oferuję trzy unbany i koksa. Bo nowa edycja, koks jeszcze dużo kosztuje.
Ja dziękuję, ja dwadzieścia pięć złotych chcę, no.
Nie? A, a pani mi powie, czy chciałaby się pani wymienić za A W P Boom? osiem euro.
Chybało cię.
Nie, nie, nie.
Nie? Y
Digla.
A, a pani ma, że tak to ujmę, Rep Plus, czy pani nigdy się nie wymieniała? Nie, nic nie sprzedawała?
Y, nie, ja tylko sprzedaję, Nie zmieniam.
Aha, pani nie jest traderką, okej, rozumiem. E, a powie mi pani jeszcze, e, powiem pani jeszcze, to jest tak z Lublina, tak?
Zapytaj się, jaka ranga.
E,
Tak, tak.
czyli w ilu dniach by trwał ten dowóz? No bo wie pani, nowa edycja z kafa, ja muszę szybko orać i, i muszę na czymś mieć, tak? Musi to, to działać. Dla mojego synka, z moim synkiem będę jeździł razem, będziemy się bawić.
Jej.
Nie. No nie wiem, jeszcze y, możemy uzgodnić, niech pan jutro zadzwoni, bo trochę jestem zmęczony, więc...
A pani mi powie jeszcze, czy jest wodoodporny, bo ja lubię czas- czasami z synkiem się pobawić w wannie, wie pani.
No, no tak.
Wie pani, no. Wodoodporny?
Tak. Tak, bo to jest klasyk, nie? No to...
Traktor. Czyli powiedz, że jak będziesz się wpierdolić do Bałtyku, to nie utonie.
Więc... Nie wiem.
A powiem pani jeszcze, jaką pani ma rangę? Bo tutaj na y, tablicy, dawniej tablica O L X, widzę, że pani ma tutaj, nie ma rangi żadnej. Można pani zaufać, pani jest godną traderką, nie ma żadnego skamowania. Bo ostatnio ja, ostatnio kupywałem i, i wie pani, no kurczę, przypał był trochę, bo mnie skamowali na tą kosę, tak?
Tak, tak.
I byłem dwadzieścia złotych aż w plecy. Wie pani. Na Łazarskim nie jest kolorowo, czasem <laughs> no zalewa się smutki, a czasem bywa chilloutowo.
Zapytaj się ten Bałtyk, Bałtyk.
Zapytaj się, czy ten.
No dobrze, to niech pan jutro zadzwoni, to uzgodnimy, okej?
Czy jak się wpierdolisz do oceanu, czy nie utonie. Elma.
Dobra, a jeszcze mam jedno pytanie. Ten traktor, tak, on jest wodoodporny, czyli jak, że tak to ujmę lekko, wjebie się do Bałtyku, to on będzie żył.
<laughs>
Tak, tak.
A, dobra.
Tak, tak i chuj.
To, to ja zgłoszę, zgłoszę zamówienie całe na pocztę do pani, znaczy do pana, a pan mi wyśle to wszystko
Zaorasz piasek.
No i chuj ci w dupę.
tak do domu.
Nie, nie mów.
No tak.
A i powie mi pani, pani ma jeszcze męża?
Y, a przepraszam, ja jestem facetem.
Co? <laughs> Powiedz, że nie słychać, nie słychać.
Okej, dobra, to będzie trade, good trade.
Y, dobrze.
A weź spierdalaj ode mnie, kurwa.
Kastrat!
O Boże.
Ej, kastrat od litra.
Ja pierdolę.
O chuj, ty kurwa.
O kurwa.
Ja
Ja cały czas myślałem, że
Za dobre to nie
pierdolę.
ja gadam z babą.
było, ale... No ja też.
Ja pierdolę.
No nie, bo on mówił ten, męskie takie, że idę się ten, no tak wiesz, męskie... Czy
Ty no, to może był jego traktor, nie?